Cześć, tu Jaksa. Witam Was na kolejnym przeglądzie podręcznika. Przed nami polskie wydanie Tales from the Loop, czyli Tajemnice Pętli od wydawnictwa Black Monk Games, którego chciałbym serdecznie podziękować za udostępnienie podręcznika najpierw do recenzji, a teraz do materiałów wideo. Przed Wami jeden z pierwszych podręczników, które dotarły do zamawiających. Zaraz przyjrzymy się mu, zobaczymy, czy poprawiono błędy, które pojawiały się w wersji PDF, a także zobaczymy, jak wygląda podręcznik w środku. Tajemnice Pętli to gra wydana początkowo przez szwedzkie wydawnictwo Fria Ligan. Skupia się na graniu dziećmi w latach 80. w takiej retrofuturystycznej wersji naszego świata, w którym w pewnych miejscach technologia poszła dalej do przodu niż ma to miejsce w naszym świecie. Nasi bohaterowie żyją w pobliżu pętli, czyli takich ośrodka badawczego, w którym pracuje się nad nowymi technologiami, którym czasem zdarza się urwać. Niektórzy porównują Tajemnice Pętli do Stranger Things. Dla mnie <clears throat> dużo bliższym porównaniem będzie serial Eureka. Dobrze, przyjrzyjmy się w takim razie wnętrzu. Przy okazji zapraszam do subskrybowania i lajkowania mojego kanału. Polskie wydanie. A na rozkładówce mamy mapę szwedzkiej pętli. W grze mamy dostępne trzy pętle. Szwedzką, amerykańską i polską. Specjalnie napisany rozdział po to, żeby można było zobaczyć, jak wygląda Polska w tajemniczych latach 80., bo to chyba tak będzie najlepiej można zobaczyć. Mapa samej szwedzkiej jest piękna, a autor gry, główny autor gry i autor grafik Simon Stålenhag wychował się w tamtej okolicy i ten obszar został przez niego wyjątkowo skrupulatnie odwzorowany. W podręczniku mamy 8 rozdziałów, w których zawiera się zarówno opis wszystkich trzech pętli, jak i mechanika, tworzenie postaci, skrót kampanii oraz 4 rozległe przygody do rozegrania w jednym z tych trzech settingów. No, to są te 4 przygody. Tam były rozdziały poświęcone mechanice. O, piękna grafika Stålenhaga, wieże pętli i dzieciaki.
Kolejne piękne rysunki Stålenhaga. Lata 80. w Tajemnicach Pętli różnią się nieco, tak jak mówiłem. Odkrycie efektu magnetonowego, który pozwala unosić się w powietrzu, a potem odkrycie systemu pozwalającego budowanie kroczących robotów i androidów pozwoliło nam na odrobinę zmian w świecie. O, przy okazji sprawdzimy błąd. Poprawiono, tutaj był cyborg, teraz jest android. To jest bardziej poprawne sformułowanie. W końcu cyborg to człowiek z cyborgizacjami, ale nie o tym. A mamy tutaj, w podręczniku pojawia się mnóstwo przydatnych elementów, które pozwolą nam zgłębić klimat lat 80. i wpleść je w swoje przygody, jak na przykład tutaj mamy 10 filmów popularnych w latach 80., 8 firm technologicznych, które w tym czasie czy w świecie Talesów są istotne, 10 piosenek z okresu. Znowu pętla, znów wieżę. Mamy tutaj cały rozdział poświęcony zarówno rozwojowi, jak i głównej pętli. Tu informacja, na jakiej zasadzie działa lot magnetynowy. Takie jak dla tych, którzy wolą nieco bardziej symulacyjne podejście do gry, żeby wszystko miało sens, przynajmniej w ramach fizyki świata. Opis amerykańskiej pętli. Opis ten został ufundowany na Kickstarterze gry. Początkowo miała być tylko szwedzka, amerykańska rozbudowuje o 10 seriali telewizyjnych popularnych, w tym Policjanci z Miami, w tym Star Trek Następne Pokolenie. 8 gier fabularnych bardzo w tym okresie popularnych. Teledyski, które były w tym czasie istotne. Bardzo takie rzeczy przydają się w konstruowaniu, takie rzeczy bardzo przydają się w konstruowaniu przygód, gdy chcemy wprowadzać popkulturę danego okresu, bo możemy w ten sposób czy zastosować piosenkę jako ścieżkę dźwiękową, czy wręcz puścić teledysk w ramach intra do sesji. Tutaj mapa amerykańskiej pętli i mamy Nevadę, więc jest dużo piasku i typowo pustynnych roślin. Piękny, piękny robot i amerykańskie samochody policyjne, unoszące się statki za pomocą efektu magnetynowego. Polska pętla, czyli kolejny rozdział, jest tylko w polskim wydaniu. Pętla ta została opracowana przez Kubę Polkowskiego.
Tak jak początkowo miałem z nią problem, tak po głębszym przemyśleniu i właśnie pójściu w to, że to nie są nasze lata 80., ta pętla do mnie uderzyła. To Polska w latach 80. w Talesach przypomina bardziej albo koniec lat 80., albo wręcz początek lat 90. naszych, ale ma to całkiem przyzwoitą podbudowę, jeżeli chodzi o świat. I teraz mamy 10 książek młodzieżowych z okresu. Dość ciekawie zebranych tytułów. O, rozdział dotyczący Polski w tym okresie. Polskie albumy muzyczne, bardzo, bardzo w tym okresie popularne. Polska pętla znajduje się w Rembertowie pod Warszawą, ale możemy też przenieść w parę innych miejsc, 10 komiksów. Gra podpowiada pewne elementy, które to zrobić i mamy piękną mapę polskiej pętli. Ok, to śliczna grafika, która jest stricte w polskiej edycji. Mamy tu milicjantów na CPN-ie, czyli na stacji benzynowej. Tworzenie postaci. Mamy archetypy, z których wybieramy z list rzeczy albo wymyślamy własne. Mechanika jest oparta stricte na kościach szóstkach. Archetypów jest całkiem sporo. W tym dwa, które powstały specjalnie dla polskiej edycji. Jest to harcerka oraz znajdujący się nieco dalej punk. Punk. Te dwa powstały stricte do polskiej edycji. Harcerka świetnie wpasowuje się w konwencję moim zdaniem, a daje materiał na mnóstwo fajnych przygód, które będą związane z ZHP, z harcerstwem, z obozami w lesie, w lasach nieopodal pętli. Polecam. Pozostałe archetypy są obecne w innych iteracjach, jak na przykład właśnie dziwaczka czy komputerowiec, metaluwa. Większość z tych archetypów bardzo będzie się ładnie wpasować również w polski klimat, choć w paru miejscach wypadałoby je nieco podszlifować. Na przykład popularny dzieciak to będzie dziecko cinkciarza, czyli człowieka handlującego walutą, albo kogoś, kto szmugluje towary z zachodu. Przy rozdziałach jest sporo, sporo wskazówek, jak prowadzić tego typu zmiany w różnych częściach świata. Tutaj dalej mechanika, kula. O, dziecko z włócznią. Bardzo ważnym elementem mechaniki jest to, że nasi bohaterowie nie mogą umrzeć.
W dodatku, który pewnie pojawi się za jakiś czas, czyli Things from the Flood, dziejącym się w latach 90., już nasi bohaterowie mogą umierać. Jednakże w klasycznych Talesach nasi bohaterowie, gdy zbiorą wszystkie stany, zostają czasowo wyautowani z gry, bo wracają do domu przeziąbnięci, głodni i i w pewien sposób poturbowani przez swoje przygody. O, tu różne mechaniki, różne opisy umiejętności. Jak prowadzić? Mamy duży, porządnie rozpisany rozdział na temat tego, jak przygotowywać sesję w Tales from the Loop i jak one różnią się od klasycznych gier fantasy tak popularnych w Polsce. Mamy, łącznie z tym, że mamy schematy blokowe i przygotowywania pewnych elementów na sesjach. Świetną sprawą są również odliczania, czyli wydarzenia, które dzieją się niezależnie od akcji graczy, które gdzieś tam w tle pchają się, albo wydarzenia, które dzieją się, jeżeli gracze im nie zapobiegną. Kolejna śliczna grafika. Ok. O, to rozpisana przygoda. A o, rysunki bardziej różnych maszyn z okresu gry. W grze mamy dwa tryby grania. Mamy albo tryb nazywany Krainą Tajemnic, który jest takim pół-sandboxem, bardzo charakterystycznym dla gier Fria Ligan. I tu jest właśnie to, tu nazywa się to Krainą Tajemnic. I w podręczniku mamy 5 takich prostych przygód, które są możliwe do włączenia do gry w zależności od tego, jak grają nasi gracze. I w zależności od pętli są również uszczegółowienia dla różnych miejsc, w których jest pętla. Do tego są 4 przygody, składające się w zbiór 4 pory szalonej nauki, układające się w kampanię w sumie, ale możemy je grać bez trudu jako jednostrzały. Możemy też je przeczytać jako bazę dla naszych własnych przygód w świecie Tajemnic Pętli. Mamy właśnie mordercze ptaki i jeszcze z piękną grafiką, tym razem cyborga. Mamy mapy poprzygotowywane do konkretnych przygód, łącznie z tym, że są dostosowane do poszczególnych elementów świata. No. Kuszenie dorosłych i dalej mamy bestie z okresu kredy o dinozaurach, jak się można spodziewać po rysunku.
Ja, Wagner, który jest ostatnią przygodą. O, też z pięknymi rozrysowaniami charakterystycznych części świata. W podręczniku znajdziemy wystarczająco dużo materiałów, żeby zacząć naszą przygodę z Talesami. O, otworzymy sobie tutaj. O, żeby zacząć naszą przygodę z Talesami, żeby nauczyć się, jak je prowadzić i żeby zorientować się, czym różnią się od innych systemów RPG. Na naszym rynku to jedna z tych ważniejszych gier, które moim zdaniem obok Bladesów, które już niebawem wyjdą, obok Apocalypse Worlda i Dungeon Worlda, są tymi tytułami, w które warto się zaopatrzyć, żeby zobaczyć zupełnie inny od klasycznego styl grania. Styl grania bardziej o nieco ograniczonej formule, ale pozwalający na tworzenie ciekawych przygód w ciekawych światach. Jeżeli jeszcze nie zdecydowaliście się na ten podręcznik, warto się nad nim zastanowić. Ja początkowo nie byłem wielkim fanem Tajemnic Pętli, ale wczytując się w nie, przeglądając też odrobinę rzeczy dostępne w internecie na temat dodatków, przekonałem się do tej gry bardzo mocno. Zobaczyłem, gdzie autorzy stawiają kreski rozróżniające ją od innych gier. Zobaczyłem, co fajnego możemy osiągnąć, grając w nią i dlaczego mechanika nam w tym pomaga. A także przede wszystkim zrozumiałem, że nie są to lata 80. Zrozumiałem, że są to lata 80., których nigdy nie było. Tak jak jest, o, na okładce. To nie jest próba otworzenia realiów historycznych, to retro science fiction oparte o lata 90. naszego świata. Lekko oparte o lata 90. naszego świata. Dobra, tyle w kwestii przeglądu. Jeżeli jesteście zainteresowani pełną recenzją, znajdziecie link do niej w materiale wideo. Moim zdaniem Tajemnice Pętli są grą, którą warto się zainteresować. Już niebawem będzie na RPGowej Alchemii konkurs, w którym będzie można Tajemnice Pętli wygrać. Czekajcie, odliczajcie. Zapraszam do lektury, oglądania i na bloga, który po moim powrocie z obozu rusza teraz z pełną siłą. Cześć i do usłyszenia.